Dzień dobry. Mamy dzisiaj poniedziałek, wczesne godziny wieczorne, ładna pogoda. Oczywiście trwa nasza wspaniała kwarantanna narodowa. Tydzień do aukcji, także cóż tutaj ciekawszego nam pozostało, jak pochylić się po prostu dla odstresowania na tej ostatniej prostej nad kilkoma fajnymi monetami. Dzisiaj pochylimy się nad taką grupą, której nie poruszyliśmy dogłębnie, czyli nad monetami lubelskimi, konkretnie trojakami. Jak Państwo widzą, mamy tutaj pozycję książkową pod ręką, czyli chronologię portretów Zygmunta trzeciego na trojakach z Mennicy Lubelskiej autorstwa pana Dariusza Marzęty. W podpisie do filmu znajdziecie Państwo link do recenzji tej książki. No i oczywiście tutaj możemy jedynie zachęcać do kontaktu z autorem, do nabycia tej pozycji, bo naszym zdaniem zdecydowanie warto. No i cóż, bez zbędnych wstępów zaczynamy. Zaczniemy sobie od monet z roku dziewięćdziesiątego piątego, czyli tutaj mamy pierwszy egzemplarz. Jest to piękny, naprawdę fajny, świeży trojak, bardzo dobrze widoczny, jeszcze z głębokim śladem po cyrklu, czyli tutaj tej kropce, którą mamy na awersie. I jak obrócimy sobie rewers, mamy tutaj znak lew przebity hakiem, czyli znak Daniela Coste. No i oczywiście już wypróbowujemy sobie pozycję w boju, sprawdzamy. Rocznik dziewięćdziesiąty piąty, strona trzynasta. No i sprawdźmy. Akurat, proszę uprzejmie, mamy popiersia z tego rocznika, mamy nasz egzemplarz, jest to ewidentny typ czwarty. Jeśli ktoś ma jeszcze wątpliwości, to oczywiście tutaj postaramy się przybliżyć. A, proszę bardzo. Wyraźna taka zbita głowa królewska, kryza wachlarzowata, widoczny naramiennik. Naprawdę fajny, fajny tutaj egzemplarz z tego popiersia nam się trafił. Następną monetą jest kolejny trojak z dziewięćdziesiątego piątego roku. Tym razem popiersie już zdecydowanie inne, jak widać. Bardzo też charakterystyczne, wysmukłe, używane w roku następnym. Czyli również tutaj nie ma bata, jest oczywiście lew przebity hakiem, czyli znak Daniela Coste. I tutaj mamy zdecydowanie popiersie typu szóstego. To widać bardzo ładnie. Hmm. No i jest to chyba też jedno z takich najbardziej charakterystycznych, flagowych, można powiedzieć, tych popiersi lubelskich. Zdecydowanie nawiązujące do tego e, pierwszego popiersia. Następny rocznik, który mamy, jest to rocznik dziewięćdziesiąty szósty, także musimy się pochylić kilka stron dalej.
Zaraz go sobie złapiemy wyostrzenie. Proszę bardzo. Również fajny, świeży egzemplarz. Widoczne tutaj bardzo dobrze włosy królewskie. Spróbujemy to jakoś... O, tak powinno być lepiej. Kryza już tutaj rurkowata, czyli zupełnie inny typ. Na rewersie znowu znak przybity hakiem Kostego. No i szukamy. Oczywiście tych popiersi tutaj mamy ciutkę więcej. No i tutaj mamy akurat popiersie naszym zdaniem i zdaniem autora chyba też jedne z najciekawszych. Mianowicie typ dziesiąty. Jest to typ, w którym się bardzo dużo dzieje. I autor zwrócił na to uwagę o tyle mocno, że nawet osobno pokazał kilka różnych wariantów. Czyli tutaj mamy dwa warianty, tutaj ten trzeci opisany jako podstawowy. Kolejny rocznik, którym się zajmiemy, jest to rocznik dziewięćdziesiąty siódmy. Akurat mamy tutaj rodzynka z tego rocznika, ale monetę, jeżeli uda nam się to wyostrzyć, o, pięknie chyba teraz jest to widoczne, ze świeżymi, pięknymi wąsami, brodą i z naprawdę urzekającym orłem, z tym siatkowaniem widocznym. Dlaczego zwracamy na to uwagę? Bo jest to cecha, która pokazuje, że jest to egzemplarz z bardzo świeżego stempla, bo te elementy właśnie najczęściej się na stemplu zapychały. Na dole mamy tutaj monogram M R zwieńczony krzyżem, czyli mamy monogram Melchiora Reisnera. Musimy więc przejść do następnego roku w naszej pozycji. Oczywiście mamy ten rocznik. No i tutaj mamy tych możliwości kilka, więc może przejdźmy sobie do tych związanych właśnie z Reisnerem. Jak Państwo widzą, tutaj jest to podzielone na panowanie. Jest to taki układ bardzo będący ukłonem w stronę właśnie starego typu kolekcjonerstwa, czyli tego typu, gdzie raczej nam monogram, raczej położenie inicjałów różnego rodzaju wyznaczało odmiany, a nie popiersia. W tej chwili troszkę się od tego odchodzi, co w jakiejś mierze oczywiście pomaga przy kwestiach naukowych. W kwestii zbiorów, no, w przypadku takich monet jak trojaki zdecydowanie też, bo po prostu różnorodność popiersi jest zdecydowanie większa niż ta, którą możemy przeważnie znaleźć w katalogach. No i tutaj nie przedłużając, mamy oczywiście egzemplarz z popiersiem typu dwudziestego drugiego, bardzo charakterystycznym. Tutaj, co warto zwrócić uwagę, autor też wykorzystał zdjęcie egzemplarza z bardzo świeżego stempla. Zresztą w ogóle zdjęcia w tej książce są bardzo silną stroną tej publikacji, bo naprawdę tutaj no, autor zrobił, jak to się mówi, dobrą robotę.
Następny egzemplarz to już jest rocznik dziewięćdziesiąty ósmy, czyli jak oczywiście wszyscy na pewno kojarzą, jest to rocznik, w którym zmienia nam się kwestia bicia trojaków. Mamy pokazane inicjały mennicze, które muszą być, czyli w przypadku Lublina będzie to L. No a tutaj mamy egzemplarz jeszcze dalej Reisnera, czyli jeszcze przed tą zmianą. I tutaj mamy oczywiście kilka popiersi, akurat w przypadku Reisnera są to tylko dwa. No i w przypadku tutaj tym konkretnym mamy popiersie typu dwudziestego piątego. Przepraszam, że dzisiaj akurat tak troszkę nam lata ten ekran. Następnym razem będziemy go lepiej usztywniali. Tutaj po prostu jest to zrobione tak troszkę w warunkach jednak e, jakiejś tam mierze polowych. No i kolejny egzemplarz z dziewięćdziesiątego ósmego rocznika, tym razem zdecydowanie inny, e, ze zdecydowanie innym popiersiem, szerokim, również z bardzo świeżego stempla. No i tutaj już mamy na rewersie ten inicjał menniczy przydzielający datę, czyli szukamy sobie właśnie takiej odmiany publikacji pana Mażenty. No i mamy tego typu odmiany. Szukamy tego popiersia, które będzie, które będzie szerokie. No i takich popiersi mamy, jak widać, kilka, konkretnie trzy egzemplarze. Raz, dwa i trzy. Czym się różnią? Różnią się oczywiście kilkoma elementami, różnią się wyglądem popiersia, wyglądem twarzy, model, modelowaniem tej twarzy. Są po prostu różne. Tu akurat mamy egzemplarz ewidentnie tego typu trzydziestego siódmego z takim bardzo wydłużonym nosem, a w zasadzie takim połączeniem nosa z czołem, które idzie w jednej linii. Następny egzemplarz, którym się zajmiemy, jest ponownie rocznik dziewięćdziesiąty ósmy, tym razem z zupełnie innym typem popiersia, dużo węższym, z kryzą rurkowatą, z kryzą, przepraszam, wachlarzowatą bardziej w miejsce rurkowatej. Jest to typ trzydziesty piąty, według autora wcześniejszy, zdecydowanie, zdecydowanie inny. Również oczywiście w wariancie z tym inicjałem menniczym rozdzielającym datę. I ostatni egzemplarz z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Jest to egzemplarz już również piękny, świeżutki, kryza rurkowata, zupełnie też inne popiersie, ale z inicjałem po lewej stronie herbu Lewart. I co ciekawe, to popiersie jest jednym z ostatnich i występuje też w roku następnym. I dlaczego o tym wspominamy? Ponieważ tak się składa, że mamy też dwa egzemplarze trojaków z roku dziewięćdziesiątego dziewiątego w takim wariancie. I jak sobie spojrzymy na nie wszystkie trzy obok siebie, Pytanie, czy uda nam się to złapać. Udało nam się to złapać. Są to egzemplarze z tego samego typologicznie popiersia. Oczywiście są tam pewne drobne różnice, występują. I ten dziewięćdziesiąty dziewiąty jeszcze sobie obejrzymy tak ciutkę bliżej, ponieważ są tu również egzemplarze zdecydowanie warte, warte uwagi, z bardzo świeżych stempli. Egzemplarz po lewej ciutkę ze zdwojonym biciem, zwłaszcza wyraźnym tutaj na rewersie. Przy okazji mieli Państwo możliwość zobaczyć, że oś stempli tych monet jest bardzo różna. Czyli tutaj mamy egzemplarz, gdzie ta oś to jest około siedmiu, no ośmiu godzin nawet. A tu z kolei mamy egzemplarz, w przypadku którego jest to prawie że równa szóstka. Oczywiście tam z lekkim przekłamaniem, taka <laughs> szósta trzydzieści można powiedzieć, ale oczywiście tego tak się nie wyróżnia. No i cóż, nasza przygoda z trojakami lubelskimi na tym się kończy. Oczywiście nie jest to zarazem ostatni z naszych filmików dotyczących aukcji. Na kanale Państwo ich troszkę znajdziecie i jeszcze kilka ich dodamy przed samą aukcją. Także cóż, zapraszamy na następne filmy, filmy i do zobaczenia w sobotę przed ekranami komputerów.